Zapewaj.
Josel Bär. 1, 2, 3, 4.
Zapewaj. הייס איך יוסל בער און איך דין אין מיליטער. איי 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 איי. שטיוול טראג איך א מונדיר, להבדיל ווי אן אפיציר. איי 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 איי. געווען בין איך א שוסטער יונג, געלייגט פאדעשוועס מיטן צוג. איי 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 איי. היינט האב איך א ביקס, א שווערד, שיסטעריי האב איך אין טרער. איי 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 איי. יוסל בער דינט אין מיליטער. יוסל, יוסל, יוסל בער דינט אין
Bywa tak, że do tych różnych ważnych rozmów no, trzeba się przygotować, trzeba się przemyśleć, obmyśleć. <clears throat> Moi znajomi adoptowali swoje dzieci i postanowili, że zaraz na samym początku, jak tylko dzieci zapytają, powiedzą, jaka jest prawda. Nie będą przed nimi ukrywali, nie będą czekali na jakiś trudny okres, być może dojrzewania. Nie przypuszczali jednak, że nastąpi tak szybko. Ta ich mała córeczka, ta Monisia miała, nie wiem, 4 latka być może, kiedy przyszła do nich i do Kamili, kiedy ta łazienkę tam sprzątała i się pyta: mamusiu, a dlaczego ciocia ma taki wielki brzuch? <laughs> Kamila wzięła ją na kolana i mówi: słuchaj, bo twoja ciocia tam w tym brzuszku ma dzidziusia. Dzidziusia w brzuchu? No tak, w brzuchu ma dzidziusia. Ma takie specjalne poduszki antywstrząsowe, cały czas stałą temperaturę, tego dziecka tam karmi, a robi to dziecko kupkę? Robi kupkę, tak, no. Ale przyjdzie taki dzień, kiedy ten dzidziuś nagle zapuka w brzuszek i powie: jest mi za ciasno, jest mi za gorąco, jest za ciemno, wyłażę. I tak twoja ciocia urodzi ci kuzyna lub kuzynkę i będzie miała z kim się bawić. O, Monisia zadowolona, pobiega do klocków Lego, do klocki Lego, a tutaj wszystko pracuje, w związku z tym za chwilkę przybiega do Kamili i mówi: mamusiu, to ty też nie nosiłaś w brzuszku? No i Kamila zdrętwiała. Wiedziała, że nie może uciec. Wzięła to dziecko na kolana i mówi tak: Monisiu, z tobą było trochę inaczej, wiesz? Twój tatuś, Wojtuś i ja bardzo, bardzo chcieliśmy mieć taką piękną córeczkę o czarnych oczętach. No i ruszyliśmy w poszukiwania. Jeździliśmy w różne miejsca, do szpitali, w tych szpitalach szukaliśmy, szukaliśmy i patrzymy, pewnego dnia patrzymy, jest. Dokładnie taka córeczka, jaką żeśmy sobie wymarzyli. Żeśmy rzuciliśmy się na ciebie, zaczęliśmy cię ściskać, całować, tulić i powiedzieliśmy: nie, nigdy nikomu ciebie nie oddamy.
Na co ta mała Monisia mówi, mamusiu, opowiedz jeszcze raz. Jak musieli opowiadać po wiele razy. Ustalali szczegóły, a jaki był szpital, a jaką taksówkę, a jaki kolor taksówki. Tak uczynili z tego no jednak smutnego wydarzenia opuszczenia tego dziecka bardzo prawdziwą i piękną opowieść o miłości. Warto czasami do takich rozmów się przygotować.
Yossel Bär dient in Militär. Yossel, Yossel, Yossel Bär dient in Militär. Yossel Bär.